Cześć, witam was bardzo serdecznie, Horzy z tej strony, to oczywiście Wolfenstein The New Order. Wydaje mi się, że po kilku odcinkach, które zaserwowała nam gra, gdzie musieliśmy się skradać, grać po cichu, w końcu Blazkowicz wejdzie do akcji z bronią i jak to na niego przystało. No więc cóż, pozbierajmy sobie wszystko, co tutaj jest, ponieważ amunicja będzie nam na pewno potrzebna, zwłaszcza że ja będę brał, oczywiście jak zawsze, dwie bronie maszynowe. Jak to nie mogę zebrać więcej naboi? Oczywiście, że mogę zebrać. Wydaje mi się, że nie możemy jechać windą, musimy iść tutaj. Spokojnie. Holy shit. Chryste, tam coś... Fuck! Spalili strażnika. Okej, bierzmy całą amunicję. Idziemy. W tym miejscu nazistów nie stwierdzono. Tutaj jest wieżyczka, więc ja się nią zajmę na początek. Cóż, powoli idziemy w dół. Jeden padł. Ja się pytam, czy Dr House coś tutaj robi? Miałem nadzieję, że go postrzelę w stopę, ale cóż. Jestem stary i leniwy i gdzie on się w ogóle teleportował? Gdzie on jest do jasnej cholery? W ostatnim momencie, jak go pamiętałem, to był gdzieś za moimi plecami, więc chyba się przeteleportował gdzieś. Okej. Myślałem, że to kolejna wieżyczka, tam jest jakaś grupka. Okej. Wydaje mi się, że gra mówi mi, że będę potrzebował baterii do mojej zabawki, więc sobie ją podładujemy. Baterię na full. Słyszę gdzieś tutaj psa niestety, więc to może być problematyczne. Nie strzelaj do nich, kutasie. Okej, pojawił się i Dr House w końcu, miło, że przyłączyłeś się do zabawy. Wydaje mi się, że będziemy stąd szybko uciekać za momencik. Tam kręci się pies, ja oczywiście nie mam granatów, żeby go... Czy on kogoś zjadł? Oczywiście, że... O fuck. Zamiast zająć się wieżyczką, to ja zajmowałem się psem, który sobie kogoś tam zjada na dole. Okej, wydaje mi się, że szybko musimy biec, ponieważ on zaraz wstanie.
Albo i nie. Po co był ten cały... Okej, już wiem, po co był ten cały bieg, rozumiem.
No one's ever escaped this hellhole. What for bits and pieces? Panzerhunds. Cover me while I open this gate.
Okej, koleś tutaj sobie czeka przed drzwiami. To było bardzo inteligentne, stary.
Go on ahead, Blazkowicz.
Nazi pies sobie tutaj gdzieś wyskoczył i umarł po prostu z miejsca.
Covered, Blazkowicz.
Czy ja czegoś tutaj nie widzę? Okej, tutaj jest ziomek. Wydawało mi się, że po prostu pominąłem któryś z wieżyczek.
3 and 9. Beat them back, Blazko!
Spoko, stary, odepchnę ich, jeżeli będę tylko wiedział, gdzie oni są.
Useless!
Tutaj jeszcze jedna. Okej, wydaje mi się, że droga jest po prostu czysta, więc czemuś tam lenisz? A, okej, nie jest czysta, kolej sobie tam siedzi do góry. No, ruszaj się, House. Już? Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś, okej. Widzisz, to nauczycie, że powinieneś nosić kask na wojnie. Koleś dostał headshota po prostu z miejsca. Scheiße, ja! Ostrzeliliśmy kawałek muru. A, jeszcze rzucił sobie granata w ryj, to już w ogóle fajnie. Mi kończy się troszeczkę amunicja, więc ja sobie tutaj... Fuck, fuck, giń! Achtung, ja! O fuck, czy on go rzucił? Rzucił, kutas. Jeszcze ktoś? Czy już wystrzelałem was wszystkich? Okej, ktoś? Okej, tam jest ziomek. Fuck, to jest jakiś wielki. Powiedzcie, że mam granaty. Fuck, nie mam granatów. Okej, wypalimy z obu gunów i po prostu będziemy mieli nadzieję, że on zginie. No i umarł. Zabierzmy jego amunicję. Czy House mógłby już ruszyć dupę łaskawie? Tu jakiś składzik, więc może to nie jest zła opcja. Granaty, o tak. Noże do rzucania. Czy ktoś dalej do mnie strzela? Okej, kolejny koleś pojawi się tam na górze.
Jeszcze jeden. <laughs> Okej, tamten wielkolud zdjął swojego kolesia. W tym momencie jednak gra będzie wyglądała trochę inaczej, bo ja mam granaty stary, więc... Masz jednego. Dlaczego te granaty tak się odbijają cholernie? No cóż, trzeba chyba to zrobić starą, dobrą bronią. Okej, to jest słabe. Skończyły mi się w dodatku granaty. Fuck, nie jest dobrze. W końcu zginął, Jesus! Ileż można władować w jednego kolesia? Jeszcze ktoś? Trochę skończyły mi się naboje do broni dystansowej, więc będziemy musieli walczyć tą dziwną neostrzelbą tutaj. Pamiętajcie, wszystko co nowe i futurystyczne dla mnie jest neo. Neo-strzelba, neo-Berlin. Jedynie Blazkowicz pozostaje niezmienny i oldschoolowy. Przeładujmy szybko. Podbudujmy troszkę nasze zasoby. Okej, nie mam dużo tej amunicji tutaj, ale cóż, będę musiał sobie jakoś tym poradzić. Pan ładny się zepsuł za kratami. Kolejny. Nie chcę używać tej strzelby tak często, ponieważ zdaję sobie sprawę, że prawdopodobnie skończy mi się amunicja do niej za momencik. Chociaż z drugiej strony, w walce taki close quarter jak tutaj mamy, to może nie jest to zła opcja. Zwłaszcza jeżeli oni są tak blisko jak teraz. Okej, koleś postanowił się położyć w środku walki. Nie wiem, prawdopodobnie, żeby sobie odpocząć. W końcu trochę amunicji. Jeszcze ktoś? Miałem nadzieję, że będę w stanie wystrzelić dziurę w tym biurku i byłem. Tylko niestety nie trafiłem go. Boom! Muzyka jest po prostu straszna. Ryje głowę i to nieźle. Ja się pytam... A, okej, tutaj się ukrywa House. Czeka, aż wyczyścimy całe to pomieszczenie prawdopodobnie. Ktoś tutaj jeszcze? Fuck, gra serwuje mi straszną ilość amunicji w tym momencie, więc przypuszczam, że prawdopodobnie... Fuck, fuck. Giń! Ja już mówiłem, gra serwuje mi strasznie dużą ilość amunicji, więc przypuszczam, że prawdopodobnie trochę ich tutaj będzie. Okej, łap granata.
Nawet prawie podziałało. Jeszcze ktoś, bo nie widzę. Ty też masz granata. Na zachętę. Okej, tego nie chciałem zrobić. Bierzmy sobie tą broń, ponieważ mamy pełne magazynki praktycznie do tego. No co, idziemy.
We're almost there, Blazkowicz!
Okej. To było słabe. Ale jakoś udało mi się nie oberwać. Zbierzmy wszystko, co możemy. Jedzenie dla psa przede wszystkim. Wiadomo, że jedzenie na psa jest najlepszą metodą, żeby odbudować sobie energię w grach. Przeładujmy, bo czuję, że za moment będzie to jakaś grubsza akcja. No chyba, że po prostu, nie wiem, odlecimy samolotem. Okej, słyszę, fuck psa. Giń! Jakim cudem on mnie zaszedł? Gdzie jest doktor House, który miał pilnować moich tyłów? House, kutasie, gdzie się ukryłeś? Tak, postój sobie za rogiem. Ja wszystko wyczyszczę, nie martw się. Jeszcze ktoś? Okej, mamy tu jakiś tajny składzik. O czym on gada? O fuck. To wyszliśmy prosto na kolesia i zginął praktycznie z miejsca. House teleportował się za nasze plecy. Trochę mi się nie podoba fakt, że on po prostu pojawia się i znika. Taki magik. Przeładujmy, weźmy naboje do shotguna i co nas tutaj czeka? Mam nadzieję, że na szczęście mech zniknął gdzieś. Miałem nadzieję, że nie przyjdzie mi się tutaj zmierzyć z mechem, no i nie ma go, więc nie wiem jakim cudem. Wydaje mi się, że tamtą wieżyczkę byłoby warto zdjąć, przynajmniej na początku. Następnie tego kolesia, jeżeli go tylko trafię. Amunicja trochę mi się kończy. Okej, jego głowa generalnie zmieniła się w czerwoną fontannę. Co uruchomiłeś? Okej, chyba już tutaj nikogo nie ma, więc ja mogę pozwiedzać sobie okolice. O fuck, mechy są tam, to ja się wynoszę stąd. Co to jest?
BJ! Fucking time to fucking go, you fuck!
Dobra, dobra, BJ. O fuck, okej, ale to ja się stąd wynoszę. Chciałem zrobić długą rozkminę na temat dla... O fuck, to my prowadzimy. Chciałem zrobić rozkminę, dlaczego bierzemy to gówno, a nie ten transporter opancerzony, ale okej, nie będę się rozwodził. Fuck! Mam nadzieję, że to miało się stać. O, Ania.
Crafty, loyal, tenacious.
Jesus. Okej, spieprzajmy kanałami.
Shut it, eh?
Okej, koleś rozwalił sobie. I co teraz?
Well, no getting through here.
Okej, Ania znów nam pomoże. Tylko jak to ma sens, ponieważ jesteśmy jakieś 10 metrów dalej od tego samochodu.
Do any of you know how to hotwire a car?
A okej, jesteśmy w jakimś rodzaju zaułku, rozumiem. <laughs> Okej. Brute force. Nie obracaj się. Musiał się obrócić oczywiście. Dobrze, że mamy transporter opancerzony, kuloodporny samochód.
Oh, good. Please tell me you know where to go.
Hold this. They've got eyes all over the city tracking their every move.
Fantastycznie. To jak mamy uciec, skoro widzą każdy nasz ruch?
If this was nighttime, we'd have more options. A daytime entry to the Kreisau Resistance headquarters is no easy feat. Not that anyone's ever tried one before. The skies are empty for now. Lucky for us. Well, I'd rather die in the fresh air than in that damn prison. Right, you be on the lookout now. This is a two-parter. First, we need to hit that blind spot precisely dead on. You in position? Now! Go, go, go! Long as we stay in this here mist, no one will see us. Right, this is the second part. We're jumping. Don't hesitate, just do it. Soon as you hit the water, you're gonna hold your breath and swim after me. Whatever you do, stay under the water. You break the surface, we're all dead. There are Nazis fucking everywhere. Now don't think about it. Just jump!
Ja się pytam po pierwsze, skąd on wiedział, że tutaj będzie taka mgła, czy jak on tam nazywał. A po drugie, to nie ma problemu, ponieważ ja mam bardzo ogromne doświadczenie w pływaniu pod wodą. Potrafię utrzymać oddech na lata. Okej, co ja mam zrobić teraz? A, wyjąć moją dzielną spawarkę, która znów nie strzela, tylko pali niestety. Może, mam nadzieję, że to tylko pod wodą.
Przytomnie zamknijmy za sobą drzwi. Okej, chyba zaczyna nam brakować tlenu, ponieważ pociemniało nam troszeczkę w oczach.
You don't supposed to be a grate in front of that hat? Fucking forgot. Anyway, this is your new home.
Chyba jej zimno.
Hold me, I'm freezing.
Max! Oh, Mr. Max.
Put them down, Max. Gently.
At ease, Captain. This is Klaus. He's on our side. Used to be a Nazi, but not anymore.
Okej, czyli ruch oporu tak naprawdę istnieje.
How is this possible? We are in the very center of Berlin. You're hiding in the plain sight.
That's the last place they would look at.
Will they not hear us?
O ja jebie, ta mapa w lewej stronie trochę mi się nie podoba.
B.J. Blazkowicz. I should have known only you would be dumb enough to do a daytime entry.
The lady.
Glad to have you back, Fergus.
Caroline, you're alive.
If you call shitting in a bag living, 3 pulverized vertebrae. You?
Head trauma, 4 inches of cast iron shrapnel right in the conch. Still in there.
Severed colon, septic shock, shattered pelvis.
Memory loss, flashbacks, 14 years in a loony bin.
Good to see you, William.
To sobie pogadali.
So, what can you do?
What are you doing here?
Pleased to see you too, Tekla.
You're supposed to be dead, Fergus Reed. You've been gone for 3 months. This stupid anomaly. People don't come back from Eisenwald. And you, long since off the books. I've heard stories about you. I was told you died in 1946. Misinformation, always. You, I don't even know who you are. We're variable. Well, none of this has been accounted for. I will have to revise my whole model. Thank you very much.
Ta ma trochę paranoję.
I am hearing interesting things out of London. I have a folder marked Project Whisper, but someone has borrowed it. Klaus, I believe it was. Can you find it and bring it to me, would you please, Captain? Now that you are here, I think we can do great things. Why don't you sit with me, Miss Anya? Listen in on these frequencies. Anything out of London, make a note of the time and write down as much as you can. Here is pen and paper.
Can I use your typewriter?
You know how to type.
Yes. My parents thought I should learn.
Ah, for you to take dictation, prescriptions and such.
Not really. It was useful during my time at the University of London for my doctorate in archaeology. Then the Blitz came and I had to go back home.
I was only 16.
Well, Doctor, please assist me in figuring out what these damn Nazis are up to.
Okej, Ania znalazła sobie jakiegoś rodzaju zajęcie. Siedzi przy radiu, pisze sobie, spoko. My szukamy jakiegoś rodzaju teczki. Od czego można by zacząć szukanie teczki? Najlepiej było spojrzeć na mapę prawdopodobnie. Archiwa, Max, Chris. Okej, dobra, szukajmy. Przeszukajmy całą tą okolicę.
You can find Klaus on the second floor. He should have the folder for Project Whisper.
Ty kim jesteś?
Leave me alone, all right? I don't know you, and I'm not looking to make friends.
To nie było miłe. Bobby Bram, kutasie.
I heard you were looking for the Project Whisper folder. It's not here, <laughs> obviously.
Okej, to ja cię zostawię z twoimi kartkami, to sobie pisz. Tutaj jest prawdopodobnie wyjście, więc tam nie chcemy iść.
Max, die ganze Zeit nach dem Hammer.
Cóż, szukajmy dalej.
Hast du ihn gesehen?
Wait. You know, about before, going off on you like that, it's a force of habit.
No worries, Johnny Cowboy. It's not the first time it happens.
Yeah, perhaps you should consider removing them tattoos.
I will, in time. I was, as you Americans say, all wet when I got them, and I'm sorry to say it was a very proud moment of my life. I want removing them to be an even prouder moment. No more Nazis, no more tattoos.
So long as you don't get in the way of me killing Nazis, we'll see eye to eye. Caroline's looking for a document folder, Project Whisper.
Beruhige sich, Junge. Max doesn't speak English very well, but he does know Project Whisper. It's a risky business operation. He knows what it'll cost us to pull it out. Max doesn't like violence. He doesn't want to see anyone get hurt. Alles in Ordnung, mein Sohn. Wir werden für dich kämpfen.
Caroline said you borrowed the folder. Do you have it here?
I did take it 2 days ago, but I put it back. Go to the ground floor. The folder should be in the drawer in a desk in her room, where I left it. Make a looky-loo in Caroline's room.
Okej, więc poszukiwanie teczki, ciąg dalszy. Ja sobie zostawię ten odcinek w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!